Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Króciutki update na temat mojego ostatniego wideo. Odstępstwo chrześcijan od doskonałej drogi Jahwe. No i się posypały różne komentarze, niektóre są takie super złośliwe, to już tam poblokowałem niektórych ludzi, bo to nie ma sensu rozmawiać. Jest sens porozmawiać z kimś, kto jeszcze w miarę rzeczowo podchodzi do sprawy. I to była taka rzecz na temat przysięgi jezuity na Facebooku u Wiesława Dawidowicza. Czytałem kiedyś tą przysięgę, to jest takie, no okropne to jest. I raczej to nie jest fake. <laughs> Już wiele razy coś takiego widziałem. I zachowanie jezuitów też by na to wskazywało SS, które było sformowane na wzór zakonu jezuickiego, ponieważ Heinrich Himmler był inspirowany przez pisma jezuickie, jego wujek był wysokiej rangi jezuitą. I wrzuciłem swoje ostatnie wideo, tutaj link, dlatego nie mamy żadnego biznesu, aby świętować rzymską niedzielę. Nie mamy żadnego biznesu, aby świętować rzymską niedzielę. I tu ktoś napisał do mnie, Filip Natanel: Michał Mazur, tylko jezuici pojawili się około 1500 lat po tym, jak chrześcijanie zaczęli się spotykać w niedzielę. Filipie, tak, jezuici pojawili się wskutek wybuchu reformacji, tak, to był zakon do zwalczania reformacji i oni zaczęli zwalczać reformację między innymi w ten sposób, że poczęli wmawiać światu, że żyjemy na wirującej kuli, bo Biblia jest księgą płaskiej ziemi i reformatorzy byli płaskoziemcami, dlatego że Pismo Święte tak uczy. Jezus Chrystus też był płaskoziemcą. Jak komuś się nie podoba termin, no to coś, ja jestem płaskoziemcą i się chlubię tym. Nie żyjemy na wirującej kuli, nie czuć żadnego wirowania, chyba że człowiek ze dwa piwa wypije, to może wtedy coś wiruje. Ale to jest trochę jak w katolicyzmie. Zauważcie, że heliocentryzm, autor, domniemany autor, Mikołaj Kopernik, ksiądz katolicki. Wielki Wybuch, teoria Wielkiego Wybuchu, autor Georges Lemaitre. Znowu jezuita, w latach mniej więcej 20. Zeszłego wieku. Jezuita, Georges Lemaitre, astrofizyk, jezuita. Czy widzicie pewien wzorzec? Rzymski katolicyzm ciągle zaprzecza Słowu Bożemu. To jest Taka zmieniona wersja dekalogu, rzymskokatolicka wersja, że pamiętaj, aby dzień święty święcić. Kiedy tekst Pisma Świętego nie mówi w ten sposób. Tekst Pisma Świętego mówi co innego. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić, tak? 6 dni będziesz pracować, ale siódmego dnia jest szabat Jahwe, Boga Twego. To jest szabat. To nie jest szabat Żydów, to jest szabat Boga. No i chrześcijaństwo zapomniało o tym, ale tu jest taki pewien błąd, ja wierzę, Filip, że po tym jak chrześcijanie zaczęli się spotykać w niedzielę. Okej, chrześcijanie zaczęli się spotykać w niedzielę. Kto to byli chrześcijanie? Kiedy się zaczęli spotykać? Co to było chrześcijaństwo? Zostało ugruntowane i skonsolidowane w Rzymie. Kiedy zaczął się cały naród spotykać, całe cesarstwo w niedzielę? Kiedy zostało zakazane spotykanie się w soboty? Na wskutek edyktu cesarza Rzymu z początku IV wieku naszej ery. No, ja tu przeczytam, te informacje są, wierzę, istotne, żeby ludzie wierzący mieli do nich dostęp, żeby wiedzieli też, umieli rozróżnić między prawdziwym Mesjaszem a podróbą, tą greko-rzymską podróbą. Też no, nazwali to Jezus Chrystus, ale to jest inny Jezus, inna Ewangelia, inny duch. O tym pisał Paweł w liście do Koryntian. Kiedy wam głoszą innego Jezusa, znosicie to lekko. Tak jest do dziś. Kiedy głoszony jest inny Jezus, ludzie znoszą to lekko z powodu braku gruntownego poznania, utwierdzenia w nauczaniu Mojżesza i proroków. Nie znają dobrze pism Mojżesza i proroków, podobnie Koryntianie ich dobrze nie znali, bo to byli poganie z pochodzenia i nawrócili się do Jezusa Chrystusa, zachłysnęli się tą, i to jest dobrze, zachłysnąć się tą miłością, tym przebaczeniem, jakie z Bożej Ewangelii do nas przychodzi, tym zrozumieniem, tym wymiarem wolności od grzechu, ale potem mamy wzrastać. Mamy wzrastać w Bogu, mamy wzrastać w poznaniu, uświęcać się, oczyszczać się z chwały chwały, z mocy w moc, z wiary w wiarę. Czyli jest to proces wzrostu. Rodzimy się jako dzieci Boże, mamy stać się młodzieńcami, a potem ojcami. I tu ja tak napisałem do ciebie, Filip, okej, ale co to ma wspólnego z tym, co napisałem? Wyznawcy Mesjasza nie spotykali się w niedzielę. Błędy myślowe chrześcijaństwa są mi dobrze znane i potrafię je wyjaśnić. Raptem chrześcijaństwo ma mniej więcej dwa wersety, może jeszcze z Pism Świętych, z listu do Koryntian, jeden pochodzi, jeden z 20 rozdziału, to jest chyba Dzieje Apostolskie 27. Ja już to wyjaśniałem w innych materiałach, czym jest Hawdala. I że zgromadzenie, które miało miejsce z apostołem Pawłem, gdzie Paweł przedłużył do północy, to było zgromadzenie w sobotę po południu. Nazywa się to coś na odejście szabatu, Hawdala. I jeżeli to się odbywało po 6 wieczorem w sobotę, to już było kwalifikowane jako pierwszy dzień tygodnia, tak?
To jest to i to nie jest żaden dowód na niedzielne spotkania wierzących. W ogóle też nie ma mowy o chrześcijanach w pismach. Raptem 3 razy pojawia się ten termin jako lekko derogatywny termin i on był używany przez ludzi z zewnątrz. Nigdy apostołowie nie pozdrawiali wierzących, hej wy chrześcijanie, albo pozdrówcie tamtych i siamtych chrześcijan. Nie ma tego określenia, nie było po prostu używane, nie przyjęło się. Ponad 260 razy w pismach Nowego Testamentu, bynajmniej w przekładzie Tysiąclecia, to jest użyte określenie uczniowie. Tak oni się nazywali, uczniowie, studenci, uczniowie czego? Uczniowie drogi. Co to jest droga? Droga, prawda i życie. Psalm 119 mówi, że jest to nauka pańska, czyli Tora Jahwe. To jest droga, prawda i życie. Dlatego Jehusze Mesjasz mówił o sobie, ja jestem Torą mojego Ojca. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. I to idzie równolegle w korelacji z tym, co mówi Psalm 119 między innymi. Więc to tak jest. Wyznawcy Jahuszy Mesjasza to są Izraelici. To nie są chrześcijanie, to jest Izrael, Boga Jahwe. To są również ludzie z pogaństwa, którzy zostali przyłączeni do winnicy Jahwe Zastępów. Winnica Jahwe Zastępów, zgodnie z Księgą Izajasza, 5 rozdział, to jest dom izraelski. Czy drzewo oliwne, zielonym drzewem oliwnym uczynił cię Jahwe Zastępów, to jest z kolei z Księgi Jeremiasza i tym drzewem oliwnym jest znowu Izrael, dom Izraela. Tak? Pokażę jeszcze na koniec jeden werset z listu do Galacjan, który jest dobrze przetłumaczony w Nowej Biblii Gdańskiej. I tam jest bardzo wyraźne odniesienie do tego, że odrodzeni w Chrystusie, na nowo narodzeni ludzie są Izraelem Boga. Tak, edykt niedzielny był dopiero od IV wieku naszej ery. To jest edykt cesarza Rzymu. To sobie poszukajcie na internecie, edykt Konstantyna Wielkiego, edykt niedzielny. Jeszcze w V wieku naszej ery wyznawcy Mesjasza powszechnie zachowywali zwyczaj Jezusa Chrystusa, aby zgromadzać się w soboty. Czytałem o tym u Sokratesa Scholasticusa w historii eklezjalnej. Jest po angielsku, nie wiem czy jest po polsku, po angielsku jest na internecie, można znaleźć sobie. Historia Ecclesiastica Sokrates Scholasticus, inne jeszcze jego, nazwali go również Sokrates z Konstantynopola. Dalej pytam, czy wysłuchałeś moje nagranie do końca? Bywa tak, że ludzie nie posłuchają, co drugi człowiek ma do powiedzenia, komentują już z tego, co mają w sobie, z tej wiedzy, którą już mają, ale nie są cierpliwi, żeby posłuchać drugą osobę. Bardzo często mnie to spotkało i to są często bardzo derogatywne komentarze, nierzeczowe, atakujące moją osobę.
Ja uważam, że to jest zupełnie nielogiczne, strata czasu jest, żeby w ten sposób się zachowywać. Ciężko się dogadać, gdy ludzie nie są gotowi posłuchać, co drugi człowiek ma objawione ze Słowa Bożego, tak? I nawet Jakub pisał to w swoim liście. Wiedzcie to, umiłowani bracia moi, niech każdy człowiek będzie skory do słuchania, nieskory do mówienia, nieskory do gniewu. I między innymi w tym moim wideo mówię o dwóch takich ludziach, którzy się mienią pastorami, a nie są skorzy do posłuchania, co drugi wierzący człowiek ma do powiedzenia. Tak? Ale nawet w liście do Koryntian Paweł mówi, jeżeli drugi czy trzeci człowiek ma objawienie, to ten pierwszy niech milczy. Tam chodziło konkretnie o zgromadzenie. No ale to jest zupełnie niezwykły czas w historii, że my mamy takie urządzenia, takie komunikatory <laughs> cyfrowe i możemy jakby tą komunikację przenieść poza geograficzne miejsca spotkań. Nie musimy być geograficznie na jednym miejscu, żeby wysłuchał jeden drugiego, tak? Jak ja piszę do Zbyszka Dębskiego, czy do tego drugiego Stawikowskiego prywatne informacje i dzielę się tym, co jest w Słowie Bożym, tym, co odkryłem, co Bóg mi swojej dobroci dał mi objawić na temat identyfikacji wierzących jako Izraela Bożego, a nie jako Kościoła chrześcijańskiego czy chrześcijan, no to tamci ludzie nawet jeszcze Stawikowski mi odpisał, ale Zbyszek Dębski nawet mi nie odpisywał przez wiele dni, w końcu mnie kompletnie zaczął ignorować, a ostatecznie mnie zablokował. No to nie jest zachowanie tych ludzi zgodne z tym słowem, tu z Jakuba. Wiedzcie to, umiłowani bracia moi, niech każdy człowiek będzie skory do słuchania, nieskory do mówienia, nieskory do gniewu. I jeżeli człowiek nie jest skory do posłuchania drugiego wierzącego, to nie kwalifikuje się, żeby być bratem. Tak? Dalej, do ciebie, Filipie, pisałem. Jeśli naśladowcy Mesjasza spotykali się w niedzielę, to po pierwsze, nie naśladowali zwyczajów Jezusa. Jezus wedle zwyczaju swego wszedł w dzień sobotni do synagogi, otworzył zwoje Izajasza, przeczytał i tak się zaczęła jego służba. Tak się zaczęła jego kilkuletnia służba. Tak? Po drugie, jeśli naśladowcy Mesjasza spotykali się w niedzielę, to kwestionowali, że prawo Jahwe jest doskonałe, zgodnie z Psalmem 19. Kwestionowaliby również wiele stwierdzeń z Psalmu 119. Też zachęcam, żeby sobie rozważyć, posłuchać ten psalm 119, również psalm 19. A notabene, psalm 19 jest to psalm płaskoziemny, że tak powiem. Jest to psalm, który przedstawia geocentryczny model Ziemi, gdzie Ziemia jest przykryta firmamentem i gdzie to słońce krąży wokół Ziemi. Tak? Tak umówi Pismo Święte. I tą prawdę biblijną jezuici chcieli zakwestionować po to, żeby podważyć Słowo Boże, Słowo Boże, które było fundamentem i siłą napędową ruchu reformacyjnego, ruchu protestanckiego, ruchu, który protestował przeciwko panoszeniu się papiestwa w Europie, przeciwko wyzyskowi ze strony kleru katolickiego.
I ostatni ten komentarz był, chrześcijaństwo. No to też jest istotne. Chrześcijaństwo jest to kult solarnego Jezusa. Kult solarnego Jezusa. Zanim był jeszcze ruch reformacyjny, istniało chrześcijaństwo. To było rzymski katolicyzm, to było chrześcijaństwo. Ludzie, którzy byli w rzymskim katolicyzmie, uważali się za chrześcijan. Byli chrześcijanie. Tak o sobie mówili. Bitwa pod Grunwaldem, jeszcze daleko trochę było, tak? Do reformacji. I ci ludzie mieli o sobie taką świadomość, że Polska jest częścią chrześcijaństwa. To było chrześcijaństwo. Jak ktoś teraz oddziela chrześcijaństwo od katolicyzmu, no to na jakiej podstawie? Historycznie chrześcijaństwo ciągnie się już tam od Rzymu i ludzie to nazywali przez wieki chrześcijaństwem. Chrześcijaństwo tak naprawdę, tu jak w komentarzu piszę, jest to kult solarnego Jezusa. Stąd musi to być kult Dies Sol, czyli Sunday, Dzień Słońca. Bóg Słońce, prosty model. I dlaczego katolicy mają taką słoneczną monstrancję, dlaczego kłaniają się przed tym krążkiem chlebowym i dlaczego adorują to i dlaczego ksiądz bierze to do ręki i mówi ciało Boga, ciało Boga, jedz to, ciało Chrystusa. Czy to naprawdę jest ten biblijny Jezus Chrystus, czy jest to po prostu ten inny Jezus, o którym ostrzegał nas w liście do Koryntian apostoł Paweł. Kiedy głoszą wam innego Jezusa, znosicie to lekko. Wersety będą w opisie, nie będę teraz skakał, żeby pokazać wam w jednej z Biblii, którą mamy na telefonie. Bóg Słońce daje swoje ciało w postaci promieni, w postaci energii swojej życiowej, tak? W postaci promieni słonecznych i dających wzrost zbożu. Z tego zboża zrobiony jest ciastkowy Bóg. Z tego zboża jest mąka, z tego chleb, słoneczna tarcza hostii. Czyli wyznawcy zjadają więc mistyczne albo literalne ciało, zależy od sekty tego kultu, w co oni tam wierzą. Czy jest to tylko symbol, czy jest to literalnie, dosłownie ciało. Zjadają ciało ich solarnego bóstwa. Ciało w tym wypadku solarnego Jezusa Chrystusa. To się mogło inaczej trochę w Egipcie nazywać, trochę inaczej w Babilonii, czy w Rzymie, ale później, jak ten ruch przebudzeniowy, mesjanistyczny ogarnął cały ówczesny świat cywilizowany, to wtedy coś szatan musiał zrobić. I szatan musiał wymyśleć podróbę Ewangelii Jezusa Chrystusa. No i w ten sposób uformował się rzymski Katolicyzm. No. Dlatego Sunday jest istotny w tym kulcie, Dzień Słońca, czyli niedziela, tutaj akurat po polsku. 25 grudzień, Baal's Birthday. W Babilonii to się nazywało Yule Day, Dzień Dziecka. Jest to dzień urodzin dziecka. Jakiego dziecka? No jest to przesilenie zimowe. Słońce na nowo się rodzi. Bóg Słońca rodzi się na nowo i rośnie. Dzień się robi coraz dłuższy, tak? No i mam jeszcze Easter, po polsku Wielkanoc. Easter, Isztar, Asztarte. Jest to związane z kultem Królowej Niebios oraz jej syna, Tammuza. Tammuza, który powstaje z martwych co roku. Powstaje z martwych jako duch ożywiający, jako duch wegetacji. Stąd jest otoczony baziami, króliczkami, kurczakami małymi. No i są to te istotne daty w kultach solarnych, w kulcie słońca. Tak? Jest to kult innego Jezusa, zwany jest chrześcijaństwo. No, takie są fakty, taka jest historia. W Biblii w ogóle słowa chrześcijaństwo nie ma ani razu. Nie istnieje takie słowo w Biblii jak chrześcijaństwo. I zresztą jego zaistnienie musiałoby być przepowiedziane wcześniej przez Boga, zgodnie z Amosa 3:7. Tam jest napisane, że Jahwe nie uczyni nic na ziemi, dopóki nie zapowie tego przez swoich sług, proroków. I nigdy, nigdzie Bóg przez proroków nie zapowiadał, że jego Mesjasz, jego Syn, Zbawiciel, który przyjdzie, odnowi zjednoczonego Izraela, że ten jego Mesjasz, że on zbuduje jakiś kult chrześcijański czy kościół. Nic takiego nie ma nigdzie u proroków. Jest natomiast to, co ja pokażę wam w pismach i tak skończę to wideo, żeby nie było za długie. Powiedziałem, Nowa Biblia Gdańska, NBG <clears throat> i sam list do Galatów. Bo w Jezusie Chrystusie ani obrzezanie nie jest czymś, ani nieobrzezanie, ale nowe stworzenie. A dla tych, którzy pójdą w szeregu tą normą, a więc dla Izraela Boga pokój i miłosierdzie. I tym jesteśmy my, jako wierzący w Jehuszę Mesjasza, wierzący w Jezusa Chrystusa, jesteśmy Izraelem Boga. To samo pisze Jakub, sługa Boga i Pana Jezusa Chrystusa do 12 pokoleń żyjących w rozproszeniu. Witajcie. Takie są pozdrowienia do braci w Chrystusie. Apostoł Jakub nazywa ciało wierzących 12 pokoleń żyjących w rozproszeniu. W czasie powtórnego przyjścia naszego Zbawiciela zostaniemy zgromadzeni w jedno. Do czasu Jego powtórnego przyjścia żyjemy w rozproszeniu. Halleluja. Shalom na każdy wierny Bogu dom. Pozdrawiam wszystkich, którzy to wysłuchali i pozdrawiam Ciebie, Filip, i I życzę Ci wielu błogosławieństw od Ojca, który jest w niebie, i coraz głębszego i pełniejszego zrozumienia nauki Słowa Bożego. Halleluja. Niech nas Bóg wszystkich błogosławi, zachowa w prawdzie dla Królestwa Jego.